Jeżeli jesteście fanami K-Beauty i chcielibyście poznać sekret koreańskiego glow, to ten odcinek jest właśnie dla Was.
Pamiętajcie o subskrypcji, naciśnięciu dzwoneczka i pamiętajcie, że nowe odcinki pojawiają się na tym kanale w pierwszą środę miesiąca. A my teraz zaczynamy. No dobra, Kasiu, ty tu jesteś ekspertem, więc proszę powiedz, bo gwarantuję, że nie wszyscy wiedzą, co to w ogóle jest ten koncept K-Beauty, na czym to wszystko polega. Tłumacz.
K-Beauty to pielęgnacja koreańska.
Mhm.
Jeżeli mówimy o pielęgnacji koreańskiej, to myślimy tutaj o lekkich formułach, tak? Przede wszystkim o tej pielęgnacji warstwowej, kanapkowej. Mówimy również o koreańskim glow, który tutaj będzie właśnie naszym dzisiaj tematem przewodnim.
Mhm.
Więc myślę, że dzisiaj tymi wszystkimi produktami i wskazówkami pokażemy, jak właśnie taki glow zrobić.
I co ciekawe, bez makijażu, tylko właśnie samą tą pielęgnacją będziemy budować ten efekt zdrowej, błyszczącej skóry.
Tak, bo właśnie wszystkim wydaje się, że jedynie rozświetlaczami, różnymi innymi preparatami make-upu możemy uzyskać taki efekt, a okazuje się, że tutaj korem tego wszystkiego jest właśnie pielęgnacja, która oprócz tego efektu pięknego glow da nam przede wszystkim zdrową i piękną skórę.
Mhm. Jest pięć takich filarów, o których warto pamiętać, jeżeli chcemy ten zdrowy glow pielęgnacją uzyskać. No i pierwszy, kluczowy można powiedzieć, to są składniki, których trzeba szukać w produktach, które dadzą nam tą błyszczącą, soczystą, taką, wiesz, skrzypiącą zdrowiem skórę. I powiedz mi, jakich składników ty byś szukała jako ekspert, żeby ten efekt uzyskać?
Mhm. No to myślę, że tutaj coś, co nam w ogóle bez żadnej dyskusji kojarzy się z rozświetleniem, właśnie z tym glow, z tą świetlistością naszej skóry, no to oczywiście jest witamina C.
Mhm.
Kolejny składnik aktywny to jest niacynamid.
Mhm.
Musimy też pamiętać, że właśnie taki naturalny glow, nie tylko te składniki aktywne, ale też odpowiednie przygotowanie skóry, nawilżenie skóry. No i tutaj wchodzi nam aloes, kwas hialuronowy, pantenol i inne składniki aktywne, które mamy tutaj właśnie w tych produktach.
Mhm. Czyli powiedziałabyś, że oprócz tego, że oczywiście nawilżamy skórę, to witamina C od razu kojarzy mi się z takim na przykład rozjaśnieniem przebarwień, ujednoliceniem kolorytu. Jakby dążymy do tego, żeby faktycznie było błyszcząco, ale i jednolicie.
Tak, tak, tak.
Okej.
I fajnie, że powiedziałaś o e, przebarwieniach, ponieważ już tutaj patrzę właśnie na ten produkt, czyli ampułkę z Cliff.
Mhm.
Ona właśnie jest na bazie witaminy C. Tu jest też bardzo duże stężenie ekstraktu z wody cytrynowej i to jest produkt idealny, powiedziałabym, dla skóry z przebarwieniami, ale dodatkowo mamy tutaj komórki macierzyste, więc oprócz przebarwień również taki efekt napięcia, rozświetlenia.
Mhm. Śmiało. Mhm.
Bardzo fajna propozycja dla skór dojrzałych. Skóra jest też napięta, taka rozświetlona.
No jest glow. Mhm.
Zdecydowanie mamy glow.
Co jeszcze powiedziałabyś, że warto wprowadzić do, do pielęgnacji, bo no to jest leciutkie, a jeżeli chcielibyśmy trochę dodać jeszcze bardziej czegoś treściwego, nawilżającego.
Hmm? Tak. To może, Zuziu, tak, zanim dodamy coś treściwego, to ja bym jeszcze wspomniała, że nawet jeszcze przed tą ampułką Warto wykonać peeling i tutaj mamy taką propozycję peelingu właśnie żelowego P H A.
Mhm.
On jest, powiedziałabym, no rewelacyjny. To jest, nie ukrywam, jeden z moich tutaj ulubionych produktów.
Mhm.
Co jak co, ale nasze, nasze dłonie dzisiaj na pewno będą miały naturalny glow.
<laughs> Wymiziane.
Tak, naturalny glow tutaj będzie na dwieście procent.
Mhm.
Peelingi zazwyczaj kojarzą nam się z tym, że mamy te drobinki.
Mm.
Wiele skór przez to jest wykluczonych ze stosowania peelingów, no bo skóry na przykład wrażliwe nie mogą peelingu stosować.
No tak, już. Jasne.
A ten jest o tyle ciekawy, że on nie ma tych ziarnistych drobinek, przez co on jest niesamowicie delikatny. Nałożymy tą ampułkę, no to jest tutaj duet, powiedziałabym, idealny.
Mhm.
I co ważne właśnie, żeby podkreślić w tym miejscu, ten żel mogą stosować skóry, nawet takie, które do tej pory obawiały się tych peelingów.
Mhm.
Oczywiście ja tutaj jako, jako skin expert nie mogłabym nie powiedzieć o tym, żeby wszystkich peelingów, wszystkich składników peelingujących, no oczywiście nie nadużywać.
Jak często polecałabyś użycie takiego peelingu?
Zawsze takie preparaty ja, e, polecam stosować na początek raz w tygodniu, sprawdzić, jaka jest reakcja tej skóry, później wprowadzić sobie dwa razy w tygodniu i znowu sprawdzić, jaka jest reakcja tej skóry.
Mhm. Mhm.
Zawsze też powtarzam, żeby jednak słuchać tej skóry, co ona mówi do nas, bo ona do nas mówi, tylko my musimy jej dokładnie tak.
Rozumieć te sygnały.
Jak już mamy skórę spilingowaną, przygotowaną, mamy nałożoną tą ampułkę, no to pytałaś właśnie o takie wykończenie.
Zamknięcie tego.
Ach, no i teraz spójrz, co to mamy za zamknięcie.
Mhm. Mhm.
Tutaj mamy krem Brightening Glow i to jest krem oczywiście też zawierający witaminę C.
I to jest też koreańska marka Multrim.
Dotkniesz. I znowu, co ciekawe, zobacz, mamy już krem, nakładamy po ampułce, a on jest nadal lekki.
Tak, właśnie chciałam powiedzieć, że to nie są formuły gęste, takie tłuste, oblepiające, tylko coś bardzo wodnistego, wręcz żelowego.
Czujesz to? Tak, tak, tak. On będzie dedykowany dla większości skór. Myślę, że nawet takie skóry mieszane i tłuste absolutnie nie muszą się obawiać tego kremu, ponieważ, e, ze skórami tłustymi, mieszanymi przeważnie jest problem taki, że one się boją tych kanapek.
Mhm. Unikają dziewczyny, tak.
E, boją się tych kanapek i one chciałyby właśnie uzyskać ten efekt glow, ale nie są w stanie tego zrobić, bo gdzieś powstrzymuje je, mm, właśnie ta konsystencja.
Mhm. Mi osobiście koreańska pielęgnacja kojarzy się z bardzo ciekawymi formułami, czymś, czego no, ciężko szukać w innych produktach kosmetycznych i jak miałabyś gdzieś tam wypunktować, jakie to są konkretnie formuły, to jak byś zachęciła takiego konsumenta, który nigdy nie korzystał z koreańskiej pielęgnacji, do, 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 do tych koreańskich formuł?
Mhm. Coś, co dla mnie jakby jest takim skojarzeniem z koreańską pielęgnacją, no to jest właśnie ta lekkość.
Mhm. No to już było widać zdecydowanie.
No właśnie, to jest ta lekkość.
To wszystko się ze sobą łączy.
Zobacz, mamy trzy produkty, trzy kosmetyki na sobie i zobacz, nadal jest, jest to nawilżenie, jest ten glow, ale jest ta lekkość, tak?
Mhm. I pięknie. Mhm. Nie ma takiego przeładowania wyczuwalnego. Mhm.
No więc myślę, że jak mówimy, Zuza, tutaj o lekkości, to zacznijmy może od tego kremu Sokyu.
To jest oczywiście krem z witaminką C, ona tutaj króluje u nas. Coś, co go wyróżnia, to jego lekkość. On będzie idealny tak naprawdę dla wszystkich, wszystkich skór.
Cudna konsystencja.
A konsystencja jest cudna, ale jeszcze cudniejszy jest zapach.
Zapach.
Wydawało mi się, że to jest ekstrakt z pomarańczy w ogóle.
Aha.
Natomiast nie, to jest witamina C.
Ona tak pachnie.
Ona tak pachnie, ale mamy tutaj też koenzym Q dziesięć znowu.
Wow. Wiesz, co chcę powiedzieć? Jakby ja patrzę też na, na pielęgnację pod kątem makijażowym i uważam, że absolutnie żaden rozświetlacz, żadne iskry, nie wiem, satynowe wykończenia nie dadzą tego glow w naj, najbardziej zdrowym wydaniu, który może dać pielęgnacja.
Tak.
To jest coś zupełnie innego. No zobaczcie tylko.
Zuziu, co więcej, wyobraź sobie, jak fajnie taki make-up będzie się trzymał na tym kremie, bo to jest też niesamowicie ważne.
Tak, bo to, to jest super podstawa, tak?
Mhm. Tak. Więc I tutaj kolejną formułę, jaką mamy, to są maski w płachcie.
Świetna opcja.
Mediheal, najpopularniejsza marka, jeżeli chodzi o maski w Korei. Mam wrażenie, tak zawsze śledząc składy kosmetyków, że tutaj w tej masce mamy wszystko. Mamy absolutne topy, jeżeli chodzi o składniki aktywne.
Mhm.
Mamy tutaj witaminę C, mamy niacynamid, mamy kwas hialuronowy, mamy trehalozę, więc mówimy tutaj o takim mocnym nawilżeniu. Sama płachta daje nam okluzję. Czym jest okluzja?
Mhm.
Tak? Okluzja sprawia, że wszystkie składniki aktywne, czyli to bogactwo składników, o których przed chwilką powiedziałam, bardziej się wchłania dokładnie w skórę, przez co mamy tutaj takie, powiedziałabym, turbo doładowanie przed domknięciem, przed kolejną, przed aplikacją kolejnego kosmetyku.
Wchłania się w skórę. Mhm. Mhm. I domknięcie. No i chyba nie ma koreańskiej pielęgnacji bez masek w płachcie, nie? To jest w ogóle must have.
Nie ma. Nie ma, tak.
Dobra.
Myślę, że to jest taki, to jest taki wyróżnik. Z tym w ogóle kojarzy mi się właśnie z taką twarzą w masce, kojarzy mi się, nie?
Tak. <laughs> W płachcie.
Zawsze ta koreańska, koreańska pielęgnacja.
Tak, tak. Totalnie.
Teraz pójdźmy sobie dalej. Tu jak już mamy tutaj dawkę nawilżenia, to teraz taką kolejną formułą jest przykrycie, kołderka.
Mhm, ładnie to ujęłaś.
E, tak, zwał, zwał jak zwał.
<laughs> Mhm.
Chodzi tutaj o formuły typu sleeping mask, sleeping pack. Chciałabym właśnie, żebyśmy sobie tutaj przetestowały ten krem. Chciałabym Ci pokazać, jaką on ma formułę. Tutaj mamy osiemdziesięcioprocentowy propolis i to jest maska nocna, która będzie przeznaczona właśnie dla skór, powiedziałabym, z jednej strony dla skór właśnie takich zmęczonych, ziemistych.
Mhm.
Widzisz ten glow?
Niesamowite, bo od razu taka całonocna pielęgnacja kojarzy mi się z czymś ciężkim, treściwym, coś przez całą noc ma się wchłonąć.
Tak, tak.
Natomiast to jest totalne zaprzeczenie tego konceptu, do którego jestem przyzwyczajona. To jest żelowe wręcz, wodniste.
Ale rano również jest wow i również budzimy się z taką odżywioną, bardzo zregenerowaną skórą.
No i też ten koncept sleeping packów jest mocno koreański. Mhm.
Zdecydowanie, ale lekki.
Marka Pure Hills. Lekki, tak. Miodek w słoiczku do skóry.
Miodek w słoiczku.
I pachnie genialnie. O matko, jak to pachnie.
Przepiękne.
Kiedyś dominował ten trend, pamiętam jak dużo mówiło się o koreańskiej pielęgnacji, czyli warstwowość, wiesz, wiele etapów. Zawsze się zastanawiałam, jak można nałożyć w ogóle osiem na przykład różnych produktów, ale to nakładanie na kanapkę, warstwowość pielęgnacji też jest filarem istotnym tej koreańskiej pielęgnacji, więc o czym trzeba tu pamiętać?
Tak, tak. Zaskoczę Cię. Jak tak patrzę na te produkty, to powiedziałabym, Zuzia, że nawet ogarnęłybyśmy to wszystko w jednej rutynie pielęgnacyjnej.
Mhm. Żartujesz sobie.
I tutaj znowu, to jest też takie charakterystyczne. Ja też zawsze kojarzyłam te warstwy, tą pierzynkę, tak?
Mhm.
Zawsze też kojarzyłam z tym, że my musimy nakładać bogate kremy. No i teraz taka wizja, jakby to przerażenie, szczególnie przy skórach mieszanych, właśnie tłustych.
Tłustych.
No i teraz tutaj mamy esencję, tutaj mamy toniki. Koreańska pielęgnacja pokazuje nam, że my nie musimy ładować ciężkich konsystencji, tylko wystarczą toniki, które są niesamowicie bogate w składniki aktywne.
Mhm.
Zacznijmy sobie tutaj od tego toniku Pure Hills. Tutaj głównym składnikiem wiodącym są fermenty kombucha. I to jest w ogóle y,
Hmm. <laughs> Kombucha kojarzy mi się tylko z wodospadem w sufit.
poezja, jeżeli chodzi o działanie. Tutaj ten tonik witalizujący, on jest przeznaczony dla skór, powiedziałabym wszystkich, i tych dojrzałych, i tych mieszanych, i tych tłustych, i tych normalnych. Ten tonik może być właśnie traktowany jako taki, powiedziałabym, krok numer jeden przed nałożeniem na przykład kremu.
Mhm.
Rewitalizacja, nadanie właśnie skórze takiego, takiego blasku, takiej świeżości. Więc taka ciekawostka, jeżeli chodzi o tą kombuczę. Teraz mamy tonik serum Muldream.
Mhm.
To jest forma żelowa i znowu świetna propozycja dla skór tłustych, mieszanych, które boją się tych mocnych, ciężkich konsystencji, a wiedzą, że muszą aplikować składniki aktywne, żeby skóra była zdrowa. Tutaj mamy formę taką lekko żelową. Znajdziemy tu beta-glukan, znajdziemy tu ceramidy, czyli tutaj mamy ochronę przed odparowywaniem wody z naskórka. No i znowu co mamy?
Żelową, lekką konsystencję, tak.
Lekkość, lekkość. Tak. No i teraz tutaj zostawiłam sobie na deser.
Na koniec wisienkę.
Na deser, tak, moją wisienkę, ach, jagodę, jagodę, w sumie jagodę, nie wisienkę, jagodę.
<laughs> Jagodę w sumie. <laughs>
Tutaj mamy esencję z jagodami żeńszenia. Poezja, jeżeli chodzi o skład i poezja, jeżeli chodzi o zapach, to jest absolutnie mój numer jeden, jeżeli chodzi o tą czerwoną linię Cliff. Tutaj to jest rzeczywiście wyjątkowy kosmetyk, ponieważ tutaj mamy te jagody żeńszenia. I taka ciekawostka, Zuzia, wyobraź sobie, Że te jagody żeńszenia są zbierane raz na cztery lata.
Mhm. Tak rzadko dojrzewają, czy...
Więc tutaj jest tak wyjątkowość tego składnika aktywnego, czyli mamy tutaj fermenty, szereg różnych ekstraktów.
Okej.
Ten tonik, ta esencja jest rewelacyjna dla skór, które potrzebują nawilżenia, dla skór, które potrzebują takiego odświeżenia, regeneracji.
Teraz powiedz mi, jak zachęciłabyś kobietę, która nie używa, nie używała nigdy toników, do tego, żeby znalazła rano czas na dodatkowy produkt?
Oj, tutaj jakby poruszyłaś.
<laughs> To jest bardzo życiowy problem.
<laughs> Tutaj... Tak, to jest życiowy problem i ja jako skin ekspertka właśnie przerabiam to na co dzień.
Mhm.
Takim argumentem zawsze pań podczas spotkania diagnozującego to jest: Pani Kasiu, ale ile to będzie produktów, bo ja nie mam czasu.
Mhm.
No i teraz słuchajcie, dla mnie jako skin eksperta nie ma w ogóle żadnej wymówki, że nie mamy czasu. Bo teraz tak, moje drogie panie, albo chcemy pięknie wyglądać, albo nie mamy czasu. Lekkie formuły, one się szybciutko wchłaniają, tak, bez obciążenia, a przynajmniej wiemy, że przez cały dzień, no to nasza skóra dostaje to, co potrzebuje, jest zdrowa, przez to, tak jak mówię, trzyma się nam lepiej makijaż.
Mhm. Okej. Na początku wspomniałyśmy, że no jednak to K-Beauty to jest osiąganie tego glow pielęgnacją, ale wyobrażam sobie, że jest masa kobiet, która jednak mimo wszystko bez makijażu no niekoniecznie chce z domu wyjść i co byś wtedy poleciła? Żeby było lekko, ale żeby było z efektem upiększenia.
No właśnie. I teraz na samym początku warto powiedzieć o tym, że, moje drogie, czasami mniej znaczy lepiej.
Mhm. Mhm.
I bardzo często jest tak, że my właśnie obciążamy gęstymi podkładami matującymi tą skórę. No i teraz bad news jest taki, że niestety tym sposobem nie osiągniemy tego, tego glow. Ja zawsze zachęcam, żeby postawić na pielęgnację, postawić na to nawilżenie i żeby ten make-up był taką jakby wisienką na torcie.
Mhm.
I też zachęcam do tego, żeby mimo wszystko sięgać po lżejsze formuły. Tutaj mamy z Cliff B B, który będzie spełniać taką rolę, ja bym powiedziała, jak sobie go testowałam, Zuzia, takiego lekkiego podkładu.
Mhm.
To jest B B, jakby on daje taki bardzo delikatny efekt wykończenia z kolorem, więc jak na to, co żeśmy sobie tutaj zaaplikowały, na te wszystkie...
No to od razu tak, to, to, to raz, ale dwa, że właśnie na tej podstawie już nawilżenia, którą zbudowałyśmy wcześniej, zobaczcie, pięknie od razu widać, jak skóra ma świetlisty, zdrowy blask.
Widzisz, widzisz ten odcień? Tak.
Mhm.
Mamy tutaj kwas hialuronowy i mamy, uwaga, komórki macierzyste, więc to jest taki, powiedziałabym, pielęgnujący make.
Super. Widzę tu na stole jeszcze kamień gua sha i roller. To też jest taki nieodłączny element koreańskiej pielęgnacji.
Tak.
Ciekawostka, jak byś zachęciła <laughs> dziewczyny do tego, żeby korzystały z takich gadżetów? Co to robi? Co to daje?
Tak.
Ja absolutnie uwielbiam element masażu i uważam, że jak poskładamy te wszystkie puzzle, czyli pielęgnacja, tak, odżywienie, nawilżenie i jeszcze dodamy element masażu, no to mamy już absolutnie efekt wow.
Mhm. Mhm.
Masaż. No masaż to co? Masaż to przepływ limfy, tak, to większa wchłanialność tych wszystkich składników aktywnych, które trafiają na naszą skórę.
Mhm.
Gua sha jest, bo teraz tak, ten roller, no to jest taki rollerek, możemy go umieścić w lodówce przed aplikacją i po prostu sobie tą skórę nim odświeżyć.
Mhm.
Natomiast gua sha, w ogóle serduszko, w kształcie serduszka, z miłością do skóry musimy podchodzić, słuchajcie.
Mhm.
<laughs> Gua sha, sama nazwa gua sha to jest potarta skóra, zaczerwieniona skóra.
Okej, nie wiedziałam.
To jest bardzo fajna forma masażu i jak najbardziej zachęcam do tego, żeby z te, właśnie z tej formy masażu korzystać, ale tutaj taką gwiazdeczkę malutką daję.
Mhm.
Na y, formę masażu przy użyciu gua sha muszą uważać skóry, które są skórami naczyniowymi, skórami wrażliwymi, skórami podrażnionymi i powiedziałabym, że nawet skóry trądzikowe też powinny na to uważać, ponieważ znowu co za dużo to niezdrowo i wręcz to jest może taki mm, malutki kamyczek, natomiast przy zbyt intensywnym traktowaniu naszej skóry możemy troszeczkę przesadzić.
Mhm. Mhm.
Zachęcam, ale jak zwykle wszystko z głową. Ja bym tu nie była sobą, gdybym Wam nie wrzuciła kilka takich bardzo wartościowych dla skóry e, tipów. Taki masaż wykonujemy od dołu, więc od dołu sobie tym kamyczkiem pracujemy, ponieważ tak mm, wszystkie masaże powinny być wykonywane od dołu do góry.
Mhm.
Kwestia dziesięciu powtórzeń w odpowiednich ruchach. Takie wskazówki, jak stosować gua sha, możecie znaleźć w różnych filmikach instruktażowych.
Tutaj na naszym kanale też jest film instruktażowy o tym, jak taki masaż twarzy wykonywać, także w prawym górnym rogu, jeżeli temat Was interesuje, to zapraszamy. Czyli myślę, że można tutaj śmiało podsumować, że ten koreański glow da się osiągnąć. Zachęcamy Was wszystkie do eksperymentów, zwłaszcza myślę posiadaczki cery tłustej i mieszanej, które tego blasku na co dzień bardzo się boją.
Tak jest.
Odkrywajcie nowe formuły, nowe konsystencje, zobaczcie, co się da tym osiągnąć. Myślę, że tutaj dzięki Tobie, Kasiu, dzięki ekspertce i Twojej fachowej wiedzy, nasze widzki wiedzą już teraz wszystko na temat koreańskiej pielęgnacji.
Tak.
Było mi bardzo miło. Bardzo dziękuję za rozmowę. Pamiętajcie, że nowe odcinki pojawiają się tutaj w pierwszą środę miesiąca. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do Kasi, to ona tutaj będzie czekała. Zadawajcie swoje pytania w komentarzach. Myślę, że dziewczyny mogą na Ciebie liczyć.
Myślę, że tutaj dużo ciekawych wskazówek żeśmy już dzisiaj przekazały, ale jeżeli jeszcze coś macie, to jestem do Waszej dyspozycji i również Ci, Zuziu, bardzo serdecznie za dzisiaj dziękuję.
Zdecydowanie. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Pa!